Rok temu udało mi się symbolicznie zamknąć sezon motocyklowy trzydziestego pierwszego grudnia i otworzyć go już pierwszego stycznia. Od kilka kilometrów za miasto. Taka klasyczna rundka wokół komina. W tym roku też na to liczyłem i do końca wypatrywałem pogodowego okienka. Ale zima jednak przyszła. Pola przykrył śnieg, na drogach pojawiła się solno-śnieżna breja i zrobiło się już mało motocyklowo, przynajmniej dla mnie. Sezon zamknąłem więc siedemnastego grudnia, co i tak jest całkiem niezłym wynikiem. Pamiętam czasy, gdy u nas na wschodzie zimy zaczynały się już w listopadzie. Mimo najkrótszych dni w roku udało mi się tego dnia jeszcze wyskoczyć po pracy na krótką przejażdżkę po okolicy. W tym sezonie do mojego Royal Enfielda doszła owiewka i trzeba przyznać, że w deszczu i w chłodzie, takim jak w grudniu, sprawdza się znakomicie. Do tego pod kurtką podgrzewana kamizelka i nawet zimowy wypad staje się czystą przyjemnością. Tak kończy się dla mnie rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Trochę kilometrów po naszym pięknym kraju i trochę po tej całej zagranicy. Jak zwykle czuję lekki niedosyt, ale przecież trzeba jakoś pogodzić pasję z codziennością. Stary rok odjeżdża, więc życzę wam dobrego szampana na Sylwestra i dużo słońca w nowym roku. I zaglądajcie od czasu do czasu na Gregor w drodze. Niech moc będzie z wami. Grzegorz.